Dzień dobry, witam was w tym jurajskim filmie i mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Ale nie spotkaliśmy się... Dziwnie tak. Nie mogę się skupić, taki obserwowany. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Tak się składa, że ostatnio w kioskach pojawiły nam się dwie pozycje. I nie chcę nic mówić, ale ich wspólnym mianownikiem jest patrzące się na nas jajo. Będzie też pewien bonus, ale o tym po kolei. Musimy udać się na moje studio do góry i tam się zajmiemy tymi dodatkami. No bo co też tutaj dużo gadać, będziemy mieli dzisiaj całkiem ciekawe zderzenie w sumie dwóch wydawnictw. Jeden z nich to nowy magazyn od wydawnictwa Blue Ocean Jurassic World, drugie to znowu wydawnictwo Amit i łączy je, tak jak mówiłem, jeden wspólny mianownik. Patrzące się na nas jajo. Wykluwające się z jaja dinozaury. Który, jak się sprawdzi, jak to wygląda, no to jedziemy, przepatrzamy. Pozwolę sobie dać pierwszeństwo wydawnictwu Amit z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że zmieniono trochę tutaj formę. Dotychczas pamiętacie, te wszystkie zestawy, elementy były tutaj w takich plastikach przezroczystych. Mogliśmy wszystko widzieć z zewnątrz, to się zmieniło. No na szczęście dużo bardziej ekologiczne rozwiązanie. Wciąż możemy sobie zobaczyć coś w środku, jednakże już bardziej na obrazku. Samo opakowanie jednak jest nie tylko bardziej ekologiczne, bo nie jest plastikiem, jest kartonem, ale uważam, że i estetyczniejsze jest po prostu, a i nawet sprawia jakoś tak więcej frajdy. Wiecie, zawsze jak jest tam nutka tajemnicy, nutka tego niespodziewanego, otwieramy to pudełko, czujemy się bardziej otwierając pudełko lepiej, jakbyśmy otwierali Lego, a nie tutaj ten plastik tylko, no jest po prostu ciekawy, dlatego tutaj wjeżdża Amit jako pierwszy, moi mili. Tą książeczkę dostaniecie za cenę, tutaj nie mamy podanej, ale zazwyczaj hulają po 16, 17 zł, czasem i za 15 idzie gdzieś wyhaczyć. A co tutaj dostaniemy? Doktor Jan Malcolm i jajo dinozaura. Aczkolwiek skromnie napisane, bo jeszcze mamy taką podstawkę. Pierwszy raz mam w łapach tą figurkę, więc niesamowicie się cieszę. Cieszę się też na zagadki, łamigłówki i wszystkie inne treści, które mamy tutaj w tej książeczce, bo naprawdę dostarczają one jeszcze wiele godzin. Nie tylko za tę cenę poniżej 20 zł dostajemy fajną zabawkę, też taką, z którą możemy wiele godzin spędzić, ale i książeczkę, gdzie na quizy, zgadywanki, a i komiks też również tutaj kawał popołudnia, jak nie kilka popołudni poświęcimy, a i jest humorek, a i poczytamy, a i się pośmiejemy. No co tutaj dużo gadać, to również warte jest zobaczenia. Pamiętajcie, że nie jest to jedyna książeczka od Amitu, bowiem mamy tutaj z tyłu też prezentację wszystkich, które gdzieś tam aktualnie są do kupienia. Jak widzicie, tylko z Jurassic Worlda również kilka pozycji tutaj występuje i one wszystkie są naprawdę ok. O, jest też mech, a do niego przejdziemy zaraz. Dodatek z tej książeczki prezentuje się następująco, że tak jak już wam pokazałem, tutaj mamy taką podstawkę, nie jest to duże, ale wiecie, jeżeli mamy jakąś makietę, jakieś swoje miasto czy coś, to śmiało można tego krzaczka tam wsadzić. Tym bardziej, że mamy tutaj jajo, z którego wykluwa już się Nasz dinozaur. Nawet jeżeli nie macie dinozaurów w mieście, to może to być oczywiście jakiś krokodyl czy inny gad.
Tu du du tu du du że.
Jest i również i nasz Malcolm. On ma tutaj taką pochodnię i wygląda w ten sposób. Podoba mi się ta klata tutaj rozpięta. Ewidentnie też umieśniona i całkiem fajny strój. Buźka, jak widzimy tutaj, jedna jest w takiej wersji, druga natomiast zdecydowanie bardziej zadowolona. Tu już chyba wykluł i to chyba jego ulubiony, no może chyba nie Pokémon, ale tak ten. Ale zostawię tą, bo w takim wyrazie jeszcze buźki nie miałem. W takim grymasie chciałoby się rzec. Za około 17 zł. Nie tylko fajna, nieczęsta figurka i jajo to z nadrukiem, to naprawdę uczciwy deal. A jak wygląda dalej mój przegląd? Pewnie wielu z was odpaliło ten filmik, zastanawiając się też, co to jest. Nie bez powodu przed chwilą wspominałem o mechu od Amitu, a teraz, moi drodzy, pokażę wam coś innego. Po tym jak w magazynie z Batmanem ukazał nam się ten tutaj mech, niesamowicie mi się spodobał, zbudowałem i również drugiego mecha dla Robina. Było to w szorcie. Stwierdziłem, że na tym nie zahamuję. Czemu by nie zrobić więcej mechów na tą modłę dla innych uniwersów? No i właśnie dzisiaj zbudowałem takiego mecha, który tutaj będzie w uniwersum Jurassic World, a kolorystyką oczywiście starałem się tutaj zostać. Co on ma na celu? Na celu on ma, jak widzicie, kurczaczka na plecach i ma, uciekając, powodować, by ten jakiś mały raptorek czy inny dinozaur za nim po prostu biegł. Ma on go wpędzić do klatki, a później szybko uciec. Po co mu te pazury? Na pewno nie do walki. Pamiętajcie, nie krzywdzimy nie tylko dinozaurów, ale ogólnie żadnych żyjątek, żadnych zwierzątek. One są po to, by po prostu uciekać. Wiecie, wpędza go do klatki i później metodą wdrapingów, drapingową, czy jak po prostu ucieczka, czy gdzieś po skałach, czy coś, on może się po prostu wydrapać i uciec. Ma on również jetpack, ale to wiecie, jest ostateczność. Gdyby nie udało mu się uciec przed dinozaurem, który chciałby go, wiecie, zrobić mu krzywdę, ucieka wtedy jetpackiem, ale zazwyczaj tego nie robi. Dlaczego? Dlatego, że jetpack może przestraszyć zwierzę i ono następnym razem już się nie da nabrać na tą sztuczkę, widząc ten pojazd, a uciekając naturalnie, on po prostu tym bardziej będzie następnym razem jeszcze nakręcony, by go gonić, tym bardziej więc pułapka się tutaj będzie jeszcze bardziej nakręcać i jeszcze działać lepiej, bo pomyśli, no kurczę.
No, uciekł mi, a następnym razem go odorwę. Wdrapał się, był szybszy, był lepszy.
Tymczasem gdyby uciekał jetpackiem, to by było...
O matko bosko kochano, co to za kosmiczna technologia, ja się tego boję.
Znaczy tak bym powiedział, jakby był śląskim dinozaurem, ale jest polskim, więc mówi inaczej.
Polska górą!
Niemniej, moi drodzy, będę chciał sobie takie chyba jeszcze troszkę pobudować. Jak widzicie, zdecydowanie troszkę tu wygląd też pozmieniałem. Każdy gdzieś tam będzie podobny, oczywiście do tego Batmanowego. Niesamowicie podoba mi się po prostu ten build i będę szedł w tym kierunku. To jest mój mech dla Jurassic Worlda. Pewnie powstanie jeszcze, mówię, nie jeden w innym klimacie, a finalnie zrobimy o tym jakiś pewnie dłuższy filmik. Także też was zapraszam. A teraz zapraszam was na magazyn. Bowiem mamy tutaj dzisiaj do poruszenia jeszcze magazyn od Blue Ocean, moi drodzy. Tutaj 20 zł, więc ciutkę drożej niż od Amitu, ale mamy Raptorka oraz znów właśnie to jajo z nadrukiem. Patrzące się na nas jajo. Znów ten rarytasowy element. Dodatkowo dostajemy tutaj kartę Lego. Jeżeli zbieracie kartę, to tą kartę dostajecie tylko tutaj. Dostajecie też Dino Zmyłkę, ale spokojnie, to tylko tytuł komiksu. Do dzieła, pieniądzozaurze! Pieniądzozaur, kurde, to mogła być moja ksywa!
Szczególnie jak zakładałem YouTube'a.
Tutaj również łamigłówki, zagadki, kupa fajnej rozrywki. Pa dinozaura jest? Nie widzę. Jeżeli czekacie na konkurs, to ten tutaj w tym magazynie występuje. Macie do wygrania 3 takie zestawy. No i przyszły numer 12 marca znów Raptor, ale ten fajny. Ten, którego chyba nie mieliśmy w tym magazynie, więc niesamowicie się jaram. I dwa, lecz zwykłe jaja. Ale tutaj ten dinozaur zdecydowanie będzie robił, wiecie, za ten odpalacz portfela. A teraz odpalmy zestaw. No słuchajcie, mamy tu do czynienia też z całkiem fajnym motywem, bo nie pierwszy raz zdarza się tutaj jakiś fragment laboratorium i gdy sobie złożymy je wszystkie w jedną całość, to zdecydowanie wtedy będzie można mieć naprawdę fajny zestaw z gazetek za te dwie dyszki. Mam tutaj raptorka, on jest w tej wersji, wiecie, fioletowo-plecowej i dark orange kolorku. Mamy znów to jajo, jedną tutaj strzykawę i lampę, która chciałaby się, by była trochę dłuższa, bo ten wysięgnik tak trochę, no nie sięga, musimy się tak kombinować, ale oj tam, oj tam. Tutaj bez żadnych szkieł, bez żadnego tutaj większego laboratoryjnego nadzoru, w sensie no, poza tą lampą i tym, że to mięsko gdzieś tam jest w jakimś laboratorium. I nie powiem, jest to też całkiem zacny dodatek. No i teraz moglibyśmy stanąć, wiecie, w rozkroku, co kurczę lepsze. Jeżeli chcecie tylko i wyłącznie to jajo, no to oczywistym jest, że bardziej to się opłaca magazyn książeczka Mitu, bo macie to jajo w tańszej cenie. Jeżeli jednak podoba wam się Raptor też, no to tutaj wygrywa to. Jeżeli podoba wam się jajo i hipek, no to macie tutaj do wyboru to. No kurczę, bardzo ciężka decyzja i chyba najlepiej było po prostu <laughs> kupić obydwa dodatki, jak mam być kurczę szczery, bo powiedzmy za te 35 zł macie i fragment laboratorium, i Malcolma, i dwa tego typu jaja, i Raptora, a to też nie jest jakaś wygórowana cena, a tym bardziej więcej będzie zabawy. Tej decyzji nie podejmę za was, bo to tak jak mówię, zależy na czym wam zależy. No właśnie. Niemniej wszystko zależy jak leży, jak to mówią. A mówią też, szczególnie przynajmniej ja mówię, obejrzyjcie też inny film na moim kanale, bo jest tego całkiem sporo i mam nadzieję, że tej zabawy wam dostarczę tutaj kupę. Ale nie taką dinozaura. Dzięki, że byliście. Bye!